No, myślę, że przede wszystkim to atmosfera i ludzie, którzy tutaj pracują, dlatego że każdy z nas jakby ma pasję robienia tego, co robi. Właściciele mają bardzo fajne podejście i do jakości produktu i właśnie są z nami tutaj bardzo często, także opiekują się nami i myślę, że to wpływa na to, że odbiór jest bardzo fajny, właśnie ludzie i atmosfera tego miejsca. To jest bardzo ciekawe pytanie, dlatego że wydawałoby się, że jest to miejsce raczej dla młodych ludzi. Natomiast przekrój osób, które do nas przychodzą, jest po prostu ogromny. Właśnie zarówno młodzi, jak i starsze osoby z różnych jakby klas społecznych, że tak to wyrażę. Myślę, że wszyscy, którzy właśnie próbują znaleźć jakość i zjeść coś fajnego, trafiają do nas i później wracają, także to jest bardzo miłe, że każdy się tu odnajduje i czuje się miło, fajnie spędza czas. No na pewno mamy ciekawe kompozycje. Jeżeli chodzi o pizzę, to bardzo dużą rolę odgrywają tutaj składniki, których cały czas szukamy, żeby były jak najlepsze jakościowo. Mamy mnóstwo rolników, z którymi współpracujemy, są niesamowici ludzie i non-stop jakby działamy, żeby ta jakość była jak najwyższa. No i tak jak mówię, powtórzę jeszcze raz, że myślę, że właśnie ten klimat, który tutaj jest, jest gwarno, intensywnie, cały czas się dzieje, jest głośna muzyka i myślę, że to sprawia, że ludzie czują się tu naprawdę fajnie. Jest to taki mocny miks, nie ograniczamy się w żaden sposób, także trzymamy się tradycji bardzo mocno, szanujemy to, co stworzyli Włosi i oddajemy temu cześć. Natomiast dodajemy do tego taki twist nowoczesny i to można jakby zobaczyć w naszej karcie. No myślę, że przede wszystkim takie pozycje jak margarita czy marinara. Jest to taki klasyk, żeby sprawdzić właśnie jakość pizzy, jakość sosu, który gra tutaj dużą rolę, sera i właśnie świeżość tych wszystkich składników. A później można już zacząć się bawić właśnie w jakieś szalone kompozycje i spróbować znaleźć coś dla siebie. Mamy kartę stałą i dodatkowo mamy pozycje takie jak pizzę tygodnia, które się właśnie, jak sama nazwa wskazują, zmieniają co tydzień. Dodatkowo w karcie są właśnie ruchome kompozycje sezonowe, które na przykład tak jak szparagi zostają troszkę dłużej, z racji tego, że ten sezon jest właśnie koło tam miesiąca czy półtora miesiąca, a one naprawdę super, super trafiają, bardzo fajnie smakują, więc zostawiamy je, żeby można się było nimi nacieszyć. Zdecydowanie Neapol, nie mam wątpliwości. Nazywam się Albert Daszkiewicz i serdecznie Was wszystkich zapraszam do Pizzaiolo.